A my już teraz mamy połączenie z panem Witoldem Repetowiczem, dziennikarzem, publicystą, pisarzem, który specjalizuje się w tematyce bliskowschodniej. Dzień dobry. Halo, halo, czy się słyszymy?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. No to zaczynamy. Pierwsze refleksje, jak wygląda centrum Kabulu, jak pan przyleciał na miejsce i tak naprawdę po jednym dniu, jak wrażenia mógłby pan przybliżyć słuchaczom Radia WNET, jak wyglądają ulice?
Ulice wyglądają zasadniczo niezbyt odmiennie niż to było wcześniej. Ja byłem w Kabulu poprzednio w 2016 roku i generalnie tutaj panuje podobny chaos, tłok na bazarze. Kobiety, również można zobaczyć kobiety na ulicach i nie są one ubrane w te stroje całkowicie zakrywające ciało, tylko w chustach. Także pozornie wygląda to wszystko, jakby niewiele się zmieniło. Poza tym, że widać patrole talibów na ulicach. Przy czym jeżeli chodzi o te patrole, no to wobec zagranicznych dziennikarzy są oni aż przesadnie mili i przyjacielscy. Jeżeli chodzi o miejscowych, no to przynajmniej tak na widoku, tak otwarcie, to nie ma widać żadnych działań takich, na przykład kobiety, no, kobiet. No co innego jest z sytuacją osób, które służyły na przykład w wojsku czy poprzednich władz, no to te osoby w sposób tutaj ukrywa i stara się wyjechać z kraju, gdyż obawia się o swoje życie. Natomiast tak jak powiedziałem, te patrole talibów w mieście, no nie czuć tutaj żadnego klimatu, tak?
Panie Witoldzie, musimy na chwilę postawić tutaj kropkę.
Więc
Nie wiem, czy pan jest gdzieś w ruchu, czy może jest pan w jednym miejscu, bo dosyć mocno zrywa nam to połączenie i nie wiem, czy jesteśmy w stanie jakoś spróbować poprawić jakość tego połączenia, czy może po prostu jest...
Halo, jeszcze raz, może pani powtórzyć?
Tak, teraz już słyszymy się trochę lepiej. Pytałam, nie wiem, czy jest pan w ruchu, czy może stoi pan w miejscu, bo jakość naszego połączenia nie jest najlepsza. Po prostu urywa pana w połowie zdania.
No niestety tutaj nie ma najlepszego połączenia internetowego, więc no, niestety to jest wina połączenia internetowego. To nie jestem w ruchu, ale niestety nie połączenie, internet szwankuje tutaj.
Mhm. Teraz już słyszymy się lepiej. Proszę kontynuować. Jeżeli to połączenie będzie jeszcze raz tak przerwało, no to wtedy ewentualnie przełożymy tą rozmowę na inny czas, ale teraz słyszymy już pana dobrze.
Tak. Tak więc, tak jak powiedziałem, nie czuć tutaj takiej atmosfery terroru na ulicach, a wobec zagranicznych dziennikarzy talibowie wręcz okazują taką, podkreślają taką sympatię, taką otwartość, gotowość do rozmowy, robienia zdjęć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tak jak też powiedziałem, no, poza tym, co widać, są rzeczy, których nie widać. A tego, czego nie widać, to jeszcze wiele uczelni zamknięto, ponieważ nie ma pieniędzy. Wiele osób straciło pracę i nie ma pieniędzy na kontynuowanie edukacji. Wiele osób pracuje na kredyt, nie dostaje, jeżeli chodzi o całą, że tak powiem, budżetówkę, no to te osoby pracują nie dostając wynagrodzenia, mając nadzieję, że kiedyś je dostaną. Także to też zależy w dużej mierze od społeczności międzynarodowej, od uznania talibów i od odblokowania środków, które zostały zablokowane dla talibów, zniesienia sankcji i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, a proszę powiedzieć, przepraszam, że tak wchodzę w zdanie, ale...
Zasadniczo wydaje się, że jeżeli chodzi o wszelkie sankcje i taką politykę...
Tak, a proszę powiedzieć, jak formułuje się w ogóle ten proces regionalnych relacji?
Halo?
Tak. Proszę powiedzieć, jak formułuje się proces regionalnych relacji talibów z ościennymi państwami? Bo wspomniał pan o tym, że teraz właśnie te relacje trzeba poukładać. Czy już możemy coś więcej powiedzieć na ten temat? Na przykład jak reagują na nie Chiny, jak reaguje Rosja, jak reaguje Iran?
No tutaj na razie przełomu żadnego nie ma. Jeżeli chodzi o Iran, to były tutaj przedwczoraj granicy, ale to niczego nie przesądza. Generalnie nic nie zostało w ostatnich dniach przesądzone, znaczy nie widać, żeby Chińczycy tutaj wchodzili jakoś masowo z inwestycjami. Tak samo jeżeli chodzi o Rosję. Natomiast także tutaj wszystko pozostaje w zawieszeniu. Tak jak również kwestia uznania międzynarodowego przez inne państwa, uznania Z, no tutaj 2 dni pozostała kwestia zawieszona w ONZ i znaczy kwestia uznania reprezentacji nowej władzy w ONZ pozostała zawieszona, czyli wciąż jest stara władza reprezentowana w ONZ. Więc się utrzymuje ten stan przejściowy i póki co trudno powiedzieć, w którym to pójdzie kierunku. Na pewno talibowie starają się jak najbardziej zmienić, znaczy stworzyć taki swój imidż, by uzyskać to uznanie międzynarodowe. Natomiast, tak jak wcześniej powiedziałem, wydaje się, że najbardziej poszkodowanym tym brakiem uznania międzynarodowego będą zwykli ludzie, którzy nie będą mieć za co jeść. Znaczy na razie tego nie widać na ulicach, jest pełno towarów na ulicach, ale też jest pełno żebraków i ta sytuacja może się coraz bardziej pogarszać. Chociaż też widać Afgańczyków, którzy mieszkają za granicą. Coraz więcej Afgańczyków mieszkających za granicą przyjeżdża tutaj odwiedzać swoje rodziny, więc to też świadczy o nieco innym podejściu. No, nie sądzę, by Chiny były, tak jak niektórzy przewidywali, żeby Chiny były tutaj tym, które przyszło tutaj i nie widać sygnału, żeby tak było.
I tutaj postawimy trzy kropki ze względu na dosyć słabą jakość połączenia. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze porozmawiać z panem Witoldem Repetowiczem. Nie wiem, jak długo zostaje pan w Afganistanie, ale będziemy starali się zaprosić pana jeszcze raz na taką rozmowę i miejmy nadzieję, że wtedy już uda się złapać trochę lepszy internet i będzie bez takich zakłóceń. Bardzo panu dziękuję za ten komentarz.
Mhm.
Witold Repetowicz, dziennikarz, reporter wojenny, pisarz, był gościem Radia WNET. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.